Końcówka lipca w gminie Daleszyce okazała się być niezwykle gorąca, a to za sprawą inauguracji projektu pod nazwą Elastyczni na rynku pracy. Jego realizacja będzie kosztować 1 300 000 zł, z czego aż 90% pokryje unijne dofinansowanie. W ramach projektu 30-osobowa grupa przejdzie indywidualne kursy i szkolenia. Wszystko po to, aby udało im się wrócić na rynek pracy. Jak podkreślał podczas otwierającej projekt konferencji prasowej burmistrz miasta i gminy Daleszyce Dariusz Meresiński, gmina od dawna skupia się na walce z wykluczeniem społecznym.
Staramy się wsłuchiwać w głosy mieszkańców naszej gminy i przygotowaliśmy projekt Elastyczni na rynku pracy w Daleszycach. Projekt, który będzie realizowany przez 24 miesiące. Ilość osób, która bezpośrednio będzie zaangażowanych w ten projekt, to grupa 30 osób. Natomiast pośrednio zaangażowane będą też rodziny tych osób, czyli w sumie będzie to około 100 osób, do których ten projekt jest skierowany. Wartość projektu to kwota prawie 1 300 000. Dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego to kwota 85% i będziemy się starać go realizować przy współpracy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej oraz z Fundacją Rozwoju Demokracji Lokalnej, naszymi partnerami, którzy zdecydowali się, aby razem tworzyć ten zespół po to, aby skierować innowacyjne rozwiązania dla naszych mieszkańców.
Podczas inauguracji projektu pod nazwą Elastyczni na rynku pracy po konferencji prasowej wręczono nominację do udziału w projekcie 30 zakwalifikowanym do wzięcia w nim udziału osobom.
Mamy kilkadziesiąt wspaniałych ludzi, i kobiety, i mężczyźni, którzy chcą stanąć na nogi. Więc cieszymy się bardzo. Ten projekt będzie trwał 2 lata, ale to dlatego, że pośpiech nie jest dobrym doradcą. Chcemy powoli, z każdym, indywidualnie, grupowo popracować. Od sierpnia staną się wolontariuszami w Centrum Wolontariatu, czyli będą pomagać innym. Będą przeszkoleni, zdobędą kursy nie narzucone odgórnie, tylko takie, o jakich marzą i jakie naprawdę chcą zrobić. Potem staże, potem umowy o pracę, wycieczka do Gdańska, więc myślę, że po 2 latach ci cudowni ludzie będą już całkiem innymi osobami.
Po części oficjalnej udano się na piknik, a tu chętni mogli porozmawiać ze specjalistami. Byli obecni psycholodzy i terapeuci, a znana i lubiana siostra Małgorzata Chmielewska, przełożona wspólnoty Chleb Życia, motywowała do działania wszystkich tych, którzy zakwalifikowali się do projektu.
Proszę Państwa, co to znaczy skuteczna pomoc? My żyjemy w świecie, w którym musimy mieć wynik, wynik mierzalny.
Czy skuteczną pomocą jest to, że ktoś, kto był na dnie, nagle się uśmiechnie i pójdzie ulicą jak każdy inny obywatel, bez poczucia niższości, bez zbierania spojrzeń pełnych pogardy? Czy to jest skuteczna pomoc? Myślę, że tak. Czy skuteczną pomocą jest to, że człowiek umrze w łóżku, a nie na ulicy, człowiek bezdomny? Myślę, że tak. Że ktoś odzyska wiarę w siebie, rozpocznie nowe życie krok po kroku, podejmie pracę lub też zacznie walczyć z nałogami. Niekoniecznie musi mu się to udać, ale to jest zawsze jakiś już punkt do przodu. I skuteczność, jeśli chodzi o ludzi, skuteczności nie można mierzyć tak, jak mierzy się w przedsiębiorstwie produkcyjnym. Nie znoszę tego słowa skuteczność, bo co, jeśli podam człowiekowi kromkę chleba, człowiekowi, który jest głodny, to on nie będzie głodny w tym momencie i to już jest skuteczne.
Projekt Elastyczni na rynku pracy jest realizowany przez Gminę Daleszyce i Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Daleszycach przy ścisłej współpracy Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej z Kielc.
Nasz projekt jest cudem dla nas wszystkich. Po pierwsze dlatego, że powstał przez przypadek. Ja i pani dyrektor Renata Segiecińska, szefowa Ośrodka Pomocy Społecznej w Daleszycach, spotkałyśmy się przez przypadek rok temu, aby porozmawiać o zupełnie innych sprawach. Na koniec pani dyrektor powiedziała, mam marzenie. I od tego wszystko się zaczęło. Pracowałyśmy cały rok. Pracowałyśmy cały rok, aby stworzyć projekt inny. Inny niż te wszystkie projekty, które znamy, na które przychodzą uczestnicy. Tych uczestników bardzo trudno jest zrekrutować. Ci uczestnicy biorą udział w różnego rodzaju szkoleniach, a potem projekt kończy się. Mam nadzieję, że ta wiedza pozostaje w tych osobach. My chciałyśmy zrobić coś zupełnie innego, coś, co jest dedykowane i adresowane do konkretnej osoby, coś, co pozwoli tą osobę naprawdę wyciągnąć z tego miejsca, w którym jest teraz i przywrócić na rynek pracy.
Projekt pod nazwą Elastyczni na rynku pracy będzie kosztować 1 300 000 zł, z czego aż 90% pokryje unijne dofinansowanie. Dzięki jego realizacji 30-osobowa grupa otrzyma m.in. indywidualne plany działania i weźmie udział w warsztatach z zakresu kompetencji zawodowych, społecznych i motywacyjnych, a także w kursach i szkoleniach. Planowany jest również edukacyjno-motywacyjny wyjazd do Gdańska. Na najlepszych 20 osób będą czekać 3-miesięczne staże. Organizatorzy mają nadzieję, że po zakończeniu projektu wszyscy jego członkowie otrzymają zatrudnienie zawodowe.